Jak dostosować platformę eTrader Pekao do własnych potrzeb? Platforma eTrader umożliwia wykonanie szeregu zmian dopasowanych do indywidualnych potrzeb użytkownika. Po pierwszym zalogowaniu do platformy eTrader otwarte będą domyślne zakładki. Zmiana aktywnej zakładki odbywa się po kliknięciu na jej nazwę. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na dowolnej zakładce wyświetli się menu kontekstowe umożliwiające zmianę nazwy zakładki, odłączenie zakładki do osobnego okna i przesunięcie go na drugi monitor, powielenie oraz zamknięcie zakładki. Aby zamknąć zakładkę, możemy kliknąć w ikonę X widoczną po najechaniu kursorem myszki na zakładkę. eTrader umożliwia także zmianę kolejności zakładek. Wystarczy kliknąć na daną zakładkę, przytrzymać przycisk myszki i przesunąć zakładkę w inne miejsce na pasku. Można także otworzyć nową zakładkę, klikając w odpowiednią ikonę widoczną obok ostatniej zakładki. Okna w każdej z zakładek, również w zakładkach domyślnych, można ułożyć według własnego uznania i dowolnie zmieniać ich rozmiar. W przypadku zbliżania okien do siebie eTrader automatycznie przyciągnie ich krawędzie, dzięki czemu możemy zorganizować swój widok w komfortowy sposób. Dodatkowo można zminimalizować do tak zwanego schowka, przywrócić ze schowka, zmaksymalizować, przywrócić poprzedni rozmiar, zamknąć, przywrócić ostatnio zamknięte okno, otwierać kolejne okna. Do szybkiego otwierania okien możemy wykorzystać tak zwane skróty, które znajdują się po prawej stronie głównej wyszukiwarki. Wystarczy kliknąć na odpowiedni skrót. Skróty można ustawiać w dowolnej kolejności, usuwać z poziomu menu pod prawym przyciskiem myszki lub przesuwając poza pasek skrótów, dodawać przy użyciu podręcznego menu. Dodawanie skrótów możliwe jest także poprzez przesunięcie wybranej pozycji z menu głównego. W przypadku dodania większej liczby skrótów niż może pomieścić pasek, zostaną one wyświetlone w podręcznym menu.
W ramach poszczególnych okien możemy dokonywać modyfikacji przy użyciu menu ustawień. Zakres ustawień dostosowany jest dla każdego rodzaju okna. W przykładzie pokażemy menu ustawień okna do składania zleceń, w którym możemy ustawić między innymi taki parametr jak domyślny typ zlecenia. W tym miejscu możemy również przenieść okno do innej zakładki, zmienić nazwę okna, przywrócić domyślne ustawienia okna oraz wyświetlić instrukcję działania okna. Wybrane okna można ze sobą powiązać, dzięki czemu wybór instrumentu w jednym oknie spowoduje automatyczne przeładowanie zawartości w pozostałych powiązanych oknach. Wszystkie ustawienia okien i zakładek mogą zostać zapamiętane automatycznie lub ręcznie podczas wylogowania. W celu określenia sposobu zapisu ustawień otwieramy okno ustawienia. Następnie przechodzimy do odpowiedniego widoku. W tym miejscu możemy także zdecydować, czy chcemy włączyć funkcję automatycznego wylogowania z platformy eTrader w przypadku bezczynności dłuższej niż piętnaście minut. eTrader oferuje różne style wyglądu, które można zmienić, korzystając z okna ustawienia. W tym celu przechodzimy do widoku Wygląd. Widzimy tutaj szereg ustawień związanych z wyglądem platformy, które można dopasować do własnych preferencji. Na początek dla każdego użytkownika platformy został przygotowany profil ustawień o nazwie domyślny. W ramach domyślnego profilu możemy wybrać jeden z dostępnych wariantów wyglądu platformy eTrader. Wystarczy kliknąć w wybrany styl. W celu zmiany pozostałych ustawień zachęcamy do utworzenia własnego profilu. W tym celu rozwijamy listę profili i wybieramy odpowiednią opcję. W pierwszym kroku wprowadzamy nazwę naszego nowego profilu. Następnie wybieramy preferowany styl oraz dopasowujemy pozostałe parametry. Wielkość, rozmiar i kolor czcionki, wygląd elementów w oknie notowań czy wygląd tabel w całym systemie. Pamiętajmy o zapisaniu nowego profilu, klikając w odpowiedni przycisk. W każdym momencie możemy zmodyfikować utworzony profil lub go usunąć. W razie potrzeby możemy ponownie wczytać domyślny profil. W widoku Pakiety notowań możemy z kolei zobaczyć listę dostępnych pakietów notowań oraz wybrać ten preferowany. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do korzystania z platformy inwestycyjnej eTrader Pekao i życzymy udanych inwestycji.